Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry <clears throat> GTA Vice City, pardon. Lecimy sobie dalej z misjami fabularnymi. A, czy jednak dobrze pamiętam. No, tak się przyszykuję w razie W, bo to może być różnie. Co nas czeka dzisiaj? TNT.
Hey, Phil. How's it going?
Hey, Tommy! How you doing? It's been too long.
I swear you should lay off that boomshine, man. It smells like paint stripper. It's make my eyes burn.
Shh, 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 Tommy. Hey, come over here because there's something I want to show you. Something.
Oof, God, should I be able to smell that from way over here? Feeling woozy.
Don't you worry about the smell, Tommy.
Phil, oof.
You just watch this. Shitty, cheap batteries or something. There's some more on the bench. Ta-da! Oh, damn! <laughs>
O, w mordę. <clears throat>
Watch out! Charlie the tree line! This is me, or are the roads made of jelly?
Po pierwsze spokojnie, jak mu życie schodzi, o kurde, to trzeba się pośpieszyć.
Broken spoon. Some other hand. You got
No ten ekran mi trochę nie pomaga. <laughs> Już jesteśmy na miejscu, dobrze.
spoon, one. Woo, woo, woo. Not the hospital, man. Too many cops and Viet Cong. There's an ex-army surgeon owes me a few favors and a lawnmower. He's got a place down Little Havana. Oh, look, giant fish. He's coming for me, boy.
O kurde, ale ma rozwaloną tą łapę. <clears throat> Jasny gwint. No okej, co tu mamy? RPG. A to się przyda zobaczyć z ciekawości.
No, czyli wszystkie misje mamy już zrobione. No dość szybko poszło.
Tommy, it's Phil. I want to thank you for helping me out back there, son. Damn Charlie, he'll always ambush you somewhere or the other. Anyway, the wound is healing well, and it means I'll no longer be defrauding the government on my disability check.
No okej. A na ściąganie ma tą powalnie tą mapę rozwaloną. <clears throat>
Get up the damn way.
No to wiecie, się strzelają. Aha, czyli mogę mieć jakby jedną broń. To jest? Jakby C4. Dobra, będę sobie jeszcze <clears throat> trochę amunicji do M60. Dobra, 700 mi starczy. Chyba. Chyba też wezmę jeszcze 200, będę miał 900. No. Ja będę jak Rambo. <clears throat> No to czyli nic więcej już chyba nie mamy do zrobienia. Wiem, że to jeszcze chyba będzie w przy mojej willi, ale nie jestem pewien. Zaraz przelecimy.
This is it, man. This is.
Może się udało. <clears throat> Uratowaliśmy tego chwilę, dobra. A jest coś, to faktycznie dwie fałki są.
What's happening on?
To będzie chyba, jak się nie mylę, jak dobrze pamiętam, misja finałowa. A mogę się mylić oczywiście, nie mówię, że nie. Tam mi wchodzisz pod koła.
No, coś tam jest. Zobaczmy, co to jest. Uważaj na swoich przyjaciół.
What's going on?
Tommy! Oh, good, good, good. Listen, listen, listen. I like fish. I love fish. I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay? But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes, and I...
Shut up, Ken! Sit down. Lance, what the hell's going on?
It's your friends up north, Tommy. They ain't too happy you capped their man. They're coming down to see the business today.
They took longer than I thought. Guys, we gotta make this final. We gotta leave no doubt that this is my operation. Mine! Ken, you get the first run of counterfeit cash and put 20 mil in briefcases. Lance, you get the guys together.
To robi się ciekawie.
Tommy! What? No big hugs for your old buddy?
I've had 15 years out of the loop. I'm a bit rusty on family etiquette.
Oh, he's angry, huh, Tommy? Didn't I say your temper would get you into trouble, huh?
There's 3 mil in the cases.
How many was it? 10? No, 11 men. That's how you get to be called the Howard Butcher.
You sent me to kill one man. One man! They knew I was coming, Sonny.
Hey, Tommy, Tommy, watch your tone. Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances.
Just take the money.
Get the damn cash. You know, Tommy, I did what I could for you. I pulled strings, called in favors. I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business. I trusted you, Tommy, and you disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business. Isn't that right, Lance?
I'm sorry, Tommy. This is Vice City. This is business. <laughs>
You sold us out.
No, I sold you out, Tommy. I sold you out. The real cash is upstairs in the safe.
So, Tommy, what was the big plan? You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs?
No. I just wanted to piss you off before I kill you.
No to nieźle.
Na mnie i moje M60, proszę was.
No one to cover your ass now, eh, Tommy?
You're going down, you backstabbing prick!
Oh, you think so?
I still need pocket money, pal. Come here, you double-crossing piece of shit!
Your history, Tommy! History!
This is the last dance for Lance Vance. You picked the wrong side, Lance.
I had enough of that at school.
Ej, no jeszcze nie skończyłem.
You took 15 years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay!
You still don't get it, do you? I own you, Tommy. Those 15 years were mine to spend. Get him, boys. He's got a thing.
Serio? Ja sobie poczekam. I goodbye. M60 załatwi wszystko.
Tommy? Oh my God, Tommy, what happened?
What does it look like?
It looks like you ruined your suit. And Tommy, that was a beautiful suit. Tommy, what on earth happened?
Had a disagreement with a business associate. You know how it is.
Tommy, I have a disagreement. I send them an angry letter. Maybe I pee in their mailbox. I don't start World War III. You know, maybe you should speak to my shrink.
That stupid prick Lance.
Tommy, I never liked that guy, okay? He's neurotic, he's insecure, he's self-centered. The guy's an asshole. I'm glad you took him out.
I don't think we're going to be getting any more heat from up north either. 'Cause there ain't no up north anymore. It's all down south now.
Wait, does that mean what I think it means? Tommy, baby!
And what do you think it means?
That we're in charge. I mean that you're in charge. Oh, Tommy!
You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship. After all, you're a conniving, backstabbing two-bit thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer.
I know. Ain't it just beautiful?
Dobra, jak to można zapomnieć? Aha. O, 3 miliony dostałem, super. <laughs> Jak to się mówi? GTA to GTA, nic więcej dodać, nic ująć, no. <clears throat> Co będę więcej mówił? <laughs> No dobra, to... Oj, czyżby nie?
Tommy, it's Paolo. How are you? Right, mate, anyway, thought I had to drop you a line. Oh, my good lord, my son, you will not believe the quality of the brass I just encountered. Streetwalker or something just down in Little Havana, mate. Said her name was Mercedes or something. Oh, my God, mate, you got to check this bird out. Could strip the lead out of a pencil. Said I was the best you ever had and all. Keep your potato skin for up, be seeing ya.
Okej. <laughs> Dobra, jeszcze mam trochę czasu, to jeszcze wam pokażę wyścigi. No to na pewno muszę się ładnie dojechać. A co mogę powiedzieć na temat fabułki? No, fabularnie fabuła zarąbista. Nic dodać, nic ująć. Tylko szkoda, że to się tak szybko skończyło. Bo chciałbym więcej. <laughs> A tak czy siak wszystko fajnie zorganizowane. Gra mojego dzieciństwa. Ta wersja odświeżona. A i tak przynosi mi dużo radości. Zresztą sami widzicie. <laughs> Po odcinkach. Kolejny telefon?
Tommy, Tomas, it's Cortez. ¿Qué pasa?
Things are interesting. How are you, my friend?
I wanted to ask you about Mercedes.
Okay. What about her?
Oh, Tommy, I hear these stories, all these stories. I don't know what to think. Maybe she thinks she could do what she likes. But Tommy, tell me, is it true?
Is what true?
These stories I hear. She really going to be a lawyer. Tommy, the shame, the shame. You know, we Cortez are a proud family. We would never allow a daughter of ours to become a lawyer. Please tell me it isn't so. I don't think I could take it.
Oh, <laughs> Colonel, I can assure you, Mercedes is never going to become a lawyer. Don't worry about it.
Oh, thank you, Tommy. Tommy, thank you. The shame would be unbearable. Anyway, Tommy, you must excuse me, all right? The new Minister of Interior has arrived. Many years ago, I killed his father in a failed coup, so I must be polite. Hey, good day, amigo.
No i super. <clears throat> Dobra, lecę po jakąś fajną starą furkę, a nie jest ta. Dobra, trochę mi się kolor nie podoba, zaraz wracamy. Kolor mi się nie podoba, tak jakiś ciulowaty jest. Czerwony i szary. O, ten już jest lepszy.
Tommy, it's Ernest. Ernest Kelly.
Hey, how are you?
I'm doing okay. I'll need a stick to walk, but I should be back at work soon enough.
Good.
I heard about Lance. What a little prick, huh?
Yes.
Never trust a man who walks the streets in his pajamas, that's what I say. Glad you killed him. I hope it was painful for the prick.
I think it was. You know, I just didn't think he was like that.
Tommy, for a raging lunatic, you're pretty naive. I'll be back at work soon. Teach you a thing or two about life, you hear?
Take your time, Ernest. Look after yourself.
No i okej. Teraz idziemy sobie ten większy, dłuższy wyścig. <clears throat> Także mój czas to był 4 minuty i chyba ileś tam sekund. Nie wiem, czy idzie jakoś polepszyć ten czas, czy nie. Ja zawsze robię tak.
My girl and I were trying to neck, and now my
Dobra, zjebałem, zjebałem, zjebałem.
I'm just trying to be pleased. I'm gonna have to call the police.
No i mnie dogonią, to pół roku minie. <clears throat> Ale mówię, zawsze kombinowałem tutaj z tymi wyścigami, jak kurde mogę zrobić te 3 <laughs> minuty. Chociaż i 59 sekund. No kurde nie idzie, już na wszystkie sposoby próbowałem i za Chiny. Nie wiem, co robił się nie tak.
Ja już tu takie taktyki stosowałem, że mówię, najlepszy czas to 4 minuty. Aj, zjebałem. Dobra, minuta jeszcze. No ma trochę wyższą sprawy. Ale nie jest źle. Teraz rozrypałem, dobra, już jest po ptakach. Ajajaj. No to kilka sekund straty niestety. Niepotrzebnie się zatrzymałem, mogłem jechać. Nie wiedziałem, że mi to zaliczyło. Dobra, idzie na razie dobrze. Jest skrótem.
Graham! Pretty brave for such a little.
W sumie gdzieś w tym czasie też zawsze mam te 3 minuty, więc... Ale mówię, kilka razy mi się udało ten czas mój poprawić, więc... Nie jest źle. <laughs> Zawsze sobie tak ładnie ścinałem, o. To zawsze przypierniczałem. No bo tak jak teraz przypierniczę.
Zaraz mi fura wybuchnie. A jednak nie, dobrze wytrzymała, tylko szkoda, że czas taki ciulowaty. 4,14, a ja miałem kurde 4,01, nie? <laughs> Zresztą chyba tu będzie pisać mój czas, nie? Napiszę 51 sekund, minuta 1, minuta 22, minuta 33, 2,15 i 4,01. Tak jak mówiłem, jak ten mój czas pobić, nie wiem. <clears throat> Tak pobijałem, tak pobijałem i na tyle doszedłem, a nie to. Ale kurde, szkoda, że już <clears throat> więcej misji nie ma. Już nic mi więcej tu nie pozostało, oprócz mojego tego projektu, który wyjdzie dokładnie od tej środy za tydzień w środę. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. A to będą tylko 4 odcineczki, ale mam nadzieję, że fajne. Ale na razie co to jest nie zdradzę, dowiecie się za tydzień w środę. Nie, zostawiam was w niepewności. <laughs> No kurde, szkoda, że tak to szybko zakończyliśmy. Mówię, najlepsza gra mojego dzieciństwa, jaka mogła być. Chociaż pierwsze jakie miałem to właśnie było Vice City, dopiero potem się zapatrzyłem w trójkę i tak sobie pykałem. Potem się pojawiła czwórka, teraz mamy piątkę i czekamy za szóstką. A mówię, to były piękne czasy. Jak się jeździło, najlepsza misja była z tym helikopterkiem, jak też był problem, żeby to rozwiązać. Ile wtedy mogłem mieć? Kurde, że nie pamiętam, ale miałem z tym właśnie misją, z tym helikopterkiem problemów trochę, także nie powiem, że nie, ale kuzyn mi to ogarnął i sobie rypałem dalej z misjami głównymi. Ale mówię, ten helikopter to był masakra. Potem były problemy z tymi samolocikami, to też już, kurde. Niemiło to wspominam. Normalnie masakrycznie to było. Ale mówię, z wiekiem samo przyszło, także się ogarnęło.
Damn, honey, you look a hot dish.
You know, mucho sunburn.
Well, I never.
You play dominoes?
A myślę, że chyba w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się cała seria spodobała. Jeżeli tak, to komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. I na tle tego zachodzącego słońca będę się z wami żegnał. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.